Już za parę chwil rozpoczniemy to wspaniałe widowisko. Rozpoczniemy od trzech walk amatorskich. Również na naszym ringu będziemy mieli przyjemność zobaczyć starcie w formule MMA i oczywiście to, na co najbardziej czekamy, czyli zawodowe walki. Oczywiście klatka, o której wspomnimy troszeczkę później. Szanowni Państwo, witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie na pierwszej zawodowej gali w Malborku. I powiem tyle, czas zacząć ten wspaniały spektakl. A ja mam przyjemność zaprosić na ring pierwszych wojowników tego wieczoru. Do niebieskiego narożnika zawodnik Wisły Tczew, Łukasz Szweda. Przywitajmy go wielkimi brawami. Jego przeciwnikiem w tym starciu będzie reprezentant drużyny Beniaminek Polmet Starogard Gdański, Jakub Kotlewski, czerwony narożnik. Szanowni Państwo, niech wojna się zacznie. Przywitajmy ich wielkimi brawami.
Zapraszam.
Pierwsza historyczna gala organizowana w Malborku. Gala boksu zawodowego grupy TYMEX Thunder Promotion Krystiana Cieśnika. Witają Państwa serdecznie.
Maciej Dąbkowski.
I Piotr Jagiełło. Rozpoczęliśmy pierwszy pojedynek tej imprezy, walka amatorska młodych pięściarzy, którzy mają tutaj pokazać nam ciekawy boks. Na to byśmy, oczywiście tego byśmy sobie życzyli. W czerwonym narożniku Jakub Kotlewski, Beniaminek Polmet, Starogard Gdański, a jego przeciwnikiem w kasku niebieskim i w narożniku niebieskim Łukasz Szweda z Wisły Tczew. Trzy rundy po 2 minuty. Od razu rzuca nam się tutaj przewaga warunków fizycznych Łukasza. Miejmy nadzieję, że ten początek amatorski troszkę nas rozgrzeje, pobudzi do kolejnych walk. Przypominamy, że najważniejszą, główną atrakcją tej gali będzie pojedynek miejscowego Mateusza Kanieckiego z Pawłem Ochnią.
I więc powoli będziemy się tutaj rozkręcać na ringu w Malborku. Warto tutaj jeszcze dodać, że przecież oprócz walk amatorskich i zawodowych mamy także akcent na jedną walkę MMA, więc tutaj organizatorzy postarali się o to, żeby nie zabrakło emocji, żeby naprawdę były tutaj ciekawe pojedynki w wielu różnych formułach, co na pewno zaowocuje tutaj fajnym spektaklem sportowym sztuk walk właśnie na ringu w Malborku.
Pierwsze trzy walki to pojedynki regionalne, można byłoby powiedzieć, a więc Tczew kontra Starogard Gdański. Dobiega końca pierwsza runda pierwszego pojedynku. No, boksujemy dalej oczywiście, jeszcze kilka sekund, nie było gongu. I koniec pierwszej rundy. I zwróćmy uwagę na narożnik czerwony. Kogo zobaczymy w narożniku czerwonym? Łukasza Rusiewicza, jednego z najtwardszych pięściarzy kategorii junior ciężkiej, najtwardszych journeymanów tej dywizji wagowej. Zawodnik, który rywalizował z całą niemalże śmietanką dywizji cruiser. Ola Afolabi chociażby ostatnio, też Łukasz Janik, a przecież niedługo zobaczymy go na gali w Wieliczce. Jego rywalem będzie obiecujący Michał Cieślak. A więc Łukasz Rusiewicz to nie tylko zawodnik, ale także szkoleniowiec, trener żyjący boksem.
Zawodnik, który nikogo się nie boi i niczego. Na pewno fajnie, że jest tutaj w narożniku tych młodych pięściarzy, dla których taka postać właśnie w postaci trenera może być dodatkowym motywatorem do tych wszystkich pojedynków. Jak sam mówi, tutaj występ dla 14-letniego Jakuba Kotlewskiego będzie pewnym tutaj sprawdzianem przed mistrzostwami kadetów, które już niedługo w Tczewie.
No można powiedzieć, żeby Łukasza Rusiewicza w ringu znokautować, to trzeba byłoby chyba wejść z kijem baseballowym wtedy. Może by się to udało, ale na pięści naprawdę niezwykle ciężko naruszyć Ruska.
Łukasz Szweda w narożniku niebieskim to jest wicemistrz Polski młodzików z ubiegłego roku. W finale przegrał z Marcinem Rakiem z Raszkielce. A więc już doświadczenie solidne na jego koncie jest. Medal cenny, bo srebrny także. I zobaczymy, czy będzie w stanie przedstawić nam w obiecujący sposób swoje bokserskie umiejętności. Nisko opuszcza ręce Szweda. Przestrzelił kombinacją lewy-prawy. O, mamy pierwsze liczenie. Sędzia zdecydował się wyliczyć Jakuba Kotlewskiego. Nie było tam na pewno jakiegoś szczególnie mocnego ciosu, który naruszyłby Kotlewskiego, ale nie zapominajmy, że to są bardzo młodzi pięściarze i sędzia musi tutaj być czujny. Sędzia z ramienia German Boxing Association.
Jednak Kotlewski od razu nic sobie nie zrobił z tego liczenia, ruszył na Szwedę, chciał odrobić tutaj te punktowe straty. W tej chwili mieliśmy taką wymianę troszkę chaotyczną ciosów, musiał przez moment przerwać sędzia, no i drugi raz Kotlewski liczony w swoim narożniku.
Ale znowu zapomniał się w defensywie Kotlewski i kilka uderzeń zebrał. Dwa liczenia już zgromadził w tej rundzie. Musi zdecydowanie uważniejszy w defensywie być przede wszystkim Jakub Kotlewski.
Ale widać właśnie jeszcze trochę no, brak doświadczenia, nie ma co się tutaj dziwić. W przypadku młodego Kotlewskiego on od razu po tym liczeniu rzuca się na przeciwnika i chce jak najszybciej odrobić te straty, przy tym się odsłania i niepotrzebnie dostaje kolejne ciosy. No bardzo łatwo wtedy Kotlewskiego rozszyfrować, więc to jest coś, nad czym ten młody, ambitny zawodnik musi jeszcze popracować, po prostu potrzebuje jeszcze więcej walk.
No nie zapominajmy też o tym, że nie codziennie oni boksują przed taką salą, przed taką publicznością, a to w tym wieku ma też na pewno duże znaczenie. A atmosfera, zapewniamy Państwa, będzie bardzo gorąca, zwłaszcza na głównej walce wieczoru. I druga runda również za nami.
Przypominamy, że tutaj tylko zawodnicy walczą po 2 minuty z powodu tej kategorii wiekowej. Minutka przerwy pomiędzy poszczególnymi rundami. W tej chwili widzimy narożnik niebieski zawodnika Wisły Tczew Łukasza Szwedy.
No trener tutaj sugeruje, z tego co widzimy, dużą, mocną pracę, przede wszystkim przednią lewą ręką. I pewnie po tym lewym ma pójść dokładka z prawej ręki, bo prawy prosty kilka razy naruszył Kotlewskiego w drugiej rundzie, o czym pamiętamy, bo przecież dwa liczenia Jakuba Kotlewskiego oglądaliśmy w drugim starciu.
No ale tutaj już po tych dwóch liczeniach Kotlewski ma naprawdę trudny bokserski orzech do zgryzienia, ale ja przypomnę to, co powiedziałem na początku, że tutaj Łukasz Rusiewicz, główny trener właśnie Kotlewskiego, mówił, że ta walka ma być dla niego testem, sprawdzianem, rozgrzewką przed ważniejszymi dla niego właśnie mistrzostwami młodzików, które niedługo odbędą się tutaj w Tczewie. I tam właśnie Kotlewski ma pokazać swoje umiejętności i powalczyć o dobry wynik.
Przestrzelił Jakub Kotlewski mocnym prawym. Szweda na pewno jest uważniejszy w defensywie. Teraz bardzo ładnie prawym na górę trafił Łukasz Szweda. Wydaje się na ten moment być troszkę lepiej ukształtowanym zawodnikiem Szweda. Lepiej przede wszystkim taktycznie. Widzimy praca lewą ręką, świetny lewy prosty Szwedy, dokładka prawym, ładnie to zrobił.
No tutaj jest duża ta dysproporcja, szczególnie wzrostu i warunków fizycznych. Karci tymi długimi rękoma tutaj Szweda swojego przeciwnika. Kotlewski jeszcze jednocześnie widać, że ma tutaj problem ze skróceniem tego dystansu i złapaniem zawodnika Wisły Tczew.
I coraz swobodniej przebija się przez defensywę Kotlewskiego. Takie zrywy Jakuba obserwujemy, ale niewiele z nich wynika.
No tutaj brakuje tego wyrafinowania, no widać tą większe cwaniactwo ringowe, lepsze przede wszystkim właśnie zachowanie w poszczególnych sytuacjach Łukasza Szwedy, który no, lepiej tutaj się czuje i po prostu walczy pewniej od młodego zawodnika Beniaminka Polmet Starogard. W tej chwili troszkę szarpaniny. Widać, że już w tej chwili chce raczej swojego przeciwnika Łukasz Szweda zatrzymywać. On może być spokojny o wynik, ale tutaj cały czas jeszcze jest niebezpieczny. Tymi swoimi lewymi dyszlami próbuje zatrzymać Kotlewskiego.
Na pewno robi co może Jakub Kotlewski w tej walce, ale jednak dysproporcja na ten moment jest, wydaje się być zbyt duża na niekorzyść Kotlewskiego.
Próbuje Kotlewski, absolutnie nie można mu ambicji odmówić. Chciał tutaj naprawdę pokazać się z dobrej strony, ale ta walka na pewno mu zaprocentuje. Dobre doświadczenie przed mistrzostwami w Tczewie, które już niebawem, więc z tej walki na pewno będą wyciągnięte wnioski. I to koniec pierwszego starcia amatorskiego na gali Fight Night w Malborku.
Zawsze powtarzamy, że walka przed publicznością, walka na gali jest o wiele więcej warta niż seria sparingów w klubie z tymi samymi przeciwnikami, kolegami. A więc miejmy nadzieję, że dużo wyciągną z tej lekcji zarówno Łukasz Szweda, jak i Jakub Kotlewski.
Szanowni Państwo, to już za nami pierwsza walka dzisiejszego wieczoru. Zapraszamy zawodników na ring na ogłoszenie wyników, panowie.
Troszkę pośpieszyli nam się młodzi <laughs> pięściarze, oczywiście jeszcze trzeba ogłosić wynik.
Zapraszamy zawodników na ring, oczywiście po ogłoszenie werdyktu.
Wszystko musi być zgodne, rzecz jasna, z regulaminem, a więc najpierw werdykt, a potem można wracać do szatni.
Szanowni Państwo, zwycięzcą pierwszego pojedynku zostaje
Posłuchajmy.
Zawodnik Wisły Tczew, Łukasz Szweda. Wielkie brawa!
Oczywiście nie mogło być innego rezultatu. Łukasz Szweda wygrywa ten pojedynek na punkty.
Wielkie brawa dla zwycięzcy pierwszego pojedynku.
Dwa też liczenia przecież po drodze. W przypadku Jakuba Kotlewskiego większe wyrafinowanie, większy spokój w ringu, no i lepsze wykorzystanie swoich warunków fizycznych w przypadku Łukasza Szwedy.
A ja mam niezwykłą przyjemność zaprosić na ring kolejnych zawodników, a będą to w niebieskim narożniku.
Zasłużone zwycięstwo.